Na polskim YouTubie pojawia się coraz więcej materiałów w kontekście konceptów I C T. Niestety najczęściej przedstawiają one w lakoniczny sposób sam model wejścia, za którym nie stoi żadna sensowna narracja. Wygląda to mniej więcej tak, że ktoś po prostu pokazuje liquidity sweepa, market structure shifta i entry na bazie fair value gapa, mówiąc, że to nam wystarczy i to na, da nam ogromne możliwości zarobkowe na rynku. Niestety mija się to z prawdą bardzo mocno i sam model wejścia jest tak samo użyteczny jak przecięcie się linii w losowym miejscu na wykresie. Jeśli nie stoi za tym żadna narracja spekulanta na bazie konkretnych wydarzeń, albo przynajmniej na bazie prawidłowej struktury rynku, no to nic nam z tego. Ja jestem Prey, a w tym materiale postaram się Wam przedstawić konkretnie i w jak najbardziej rzetelny sposób, czym jest struktura rynku na bazie konceptów I C T. Oczywiście nie jestem żadnym turbospecjalistą i omnibusem, który nigdy się nie myli, więc jeśli ktoś z Was również, tak jak ja od dłuższego czasu śledzi te koncepty, to serdecznie zapraszam Was do przede wszystkim komentowania i wytykania mi konkretnych nieścisłości, bądź też po prostu zadawania pytań. Jak zawsze chciałbym, aby te wszystkie materiały, które są u mnie całkowicie za darmo, bo co ważne, niczego nie sprzedaję, tu w kontekście wszelkich skamerów, którzy próbują zarabiać na moim wizerunku, były oczywiście dostępne za darmo i dyskusja była otwarta. Oczywiście w kulturalny sposób, bo wszystkie inne będę jak zawsze usuwał. Także moi drodzy, serdecznie Was zapraszam do materiału, który mam nadzieję, że rozjaśni Wam nieco sam koncept struktury na bazie I C T. Moi drodzy, to co tu widzicie, to nic innego jak wykres Nasdaqa. Czy to będzie wykres Nasdaqa, czy czegokolwiek innego, to nie ma kompletnie żadnego znaczenia. Jak sam I C T wielokrotnie wskazuje, jego modele działają na wszystkim, co uwzględnia czas i cenę. No i jest to, uważam, że po części prawda, bo no rzeczywiście, jeżeli mamy gdzieś czas i cenę, czyli mamy po prostu wykres, no to jesteśmy w stanie te założenia sprawdzić. Natomiast nie ma się co oszukiwać, na jednych instrumentach będzie to działało lepiej, na drugich gorzej. Przede wszystkim trzeba wziąć pod uwagę źródło danych. Mało się o tym mówi w ogóle na polskim YouTubie, jeśli chodzi o w ogóle jakiekolwiek materiały odnośnie giełdy, no bo oczywiście zazwyczaj nie służą one przekazaniu istotnych informacji, tylko naciąganiu was na konkretnych brokerów. A sęk w tym, że dane, na których bazujecie swoją spekulację, przynajmniej w kontekście ceny, no są istotne, żeby były rzetelne. I to, co widzicie tutaj, to nic innego jak wykres z po prostu z Chicago Exchange'a, czyli C M E, wykres Nasdaqa, który można sobie kupić na TradingView, z którym w żaden sposób nie współpracuję, za tam niewielką kwotę miesięcznie, chyba pięć dolarów, coś takiego, i macie dostęp do naprawdę porządnych przynajmniej danych w kontekście tego, jak wygląda obecnie wycena Nasdaqa. W przypadku Forexa No, wygląda to najczęściej tak, że mamy różnych data providerów, też ten, te informacje tam są zdecentralizowane, to znaczy, że jeśli tam widzimy strukturę w konkretny sposób, to na przykład od innego data providera ta struktura może wyglądać zupełnie inaczej. Data providera mam na myśli kogoś, kto dostarcza dane. No bo jak sobie zobaczymy na TradingView, to samego wykresu euro-dolara mamy naprawdę dużo. Więc ja, dlatego też moja przygoda jako tradera koniec końców skończyła się na futuresach, o czym też pewnie nagram za niedługo jakiś materiał. No musicie mi wybaczyć, jestem osobą, która robi bardzo dużo różnych rzeczy i YouTube'a robię po prostu w momencie, kiedy mam tylko na to chwilę. I tak jak mówię, dla mnie istotą jakby jest to, aby struktura, na której bazuję, czyli wykres, na którym bazuję, był porządny i przedstawiał realne dane, a nie dane bardzo często zakłamane przez konkretnych, e, konkretnych e, po prostu dostawców danych i gdzieś high jednej struktury, czyli najwyższy szczyt jednej struktury będzie po tej cenie, a u innego dostawcy będzie po tej cenie. No i weź się człowieku w tym ogarnij. A mimo wszystko gdzieś jednak um, większość modeli I C T zakłada scalping, czyli zakłada wejścia na niższych interwałach. Co za tym idzie, istotne jest dla nas to, żeby niższe interwały wyglądały sensownie. No a jak wiemy na Forexie, no to tak naprawdę sensowny wygląd interwałów i taki spójny z innymi na przestrzeni wszystkich data providerów jest, zaczyna się dopiero od wyższych, takich jak właśnie, nie wiem, przynajmniej ta H jeden czy też M piętnaście. Nie wierzcie mi na słowo, sami sobie zobaczcie, że jak poprzeglądacie te wszystkie tu wykresy, to będzie to wyglądało naprawdę różnie. Dlatego ja dzisiaj opieram się na czymś, co jest wspólne dla wszystkich i jest po prostu weryfikowalne i jest porządne. Moi drodzy, sama struktura rynku. Wielokrotnie na tych materiałach, o których wspominałem, które są niestety moim zdaniem nieco krzywdzące, widzimy coś takiego, że mamy jakąś tam strukturę, pojawia się liquidity sweep, market structure shift i powrót do fair value gapa. Czyli wydarza się coś takiego, że rynek po prostu w pewnym momencie zebrał ostatnie low i doprowadziło to do zebrania ostatniego high'a. I wszystko jest fajnie i wszystko jest pięknie w momencie, kiedy chcemy rzeczywiście tutaj zebrać e, na przykład entry z tego fair value gapa i antycypować tego typu wzrost już w modelu samym wzrostowym. Ok, weźmy sobie, weźmy sobie jakąś tam, nie wiem, inny zupełnie kolor. To wszystko jest fajnie i pięknie, <laughs> natomiast problem polega na tym, że nie zawsze ten high, który zakładamy, że jest highem, nim po prostu jest. I o tym nam zazwyczaj nikt nie wspomni, dlatego że przeczytanie struktury rynku wymaga już czegoś więcej niż oglądnięcia na łapu capu kilku materiałów od I C T. I to bardzo, ale to bardzo ważne. Dlaczego? Dlatego może być sytuacja taka, że to, co widzimy, to nic innego jak po prostu na przykład wypełnianie konkretnego range'a. I teraz zakładamy, że mamy jakąś tam strukturę, która wygląda w ten konkretny sposób.
Przedstawię wam to na czerwono, czyli mamy na przykład jakiś trend spadkowy. I teraz to, że w tym trendzie spadkowym nagle na konkretnym interwale, bo to bardzo ważne, jeszcze wam to napiszę, że tutaj mamy na przykład M piętnaście i wszystko to, co widzimy, to jest struktura w ramach M piętnaście. I teraz mieliśmy trend spadkowy i cena zrobi tutaj nowe low, zrobi retracement, zrobi nowe low i teraz na przykład zrobi coś takiego, że będzie chciała zebrać ten low, a my będziemy cały czas w tym range'u. I wszystko w tym momencie nie ma tak wysokiego prawdopodobieństwa, przynajmniej według mnie, jak to, kiedy byśmy zebrali to low i zrobili market structure shifta. Czyli teraz, jeśli jesteśmy wewnątrz tego range'a, zaraz wam pokażę na wykresie, jak to wygląda, bo takich pułapek jest bardzo dużo. I jeśli mamy tutaj market structure shifta wewnętrznego, a dokładniej nazwijmy to nawet liquidity sweepem, tak, który doprowadza do właśnie czegoś takiego, to ktoś, patrząc w ten sposób na wykres, popatrzy sobie i stwierdzi: o, to jest dobry moment do wejścia. To jest to, jest to entry, o którym wszyscy mówią, czyli liquidity sweep, market structure shift. Ja teraz tu widzę market structure shifta, szukam jakiegoś fair value gapa i z tego miejsca będę antycypował entry. Natomiast może się okazać, że nasze entry będzie w ramach i tak tego range'a i cena mimo wszystko rzeczywiście może tutaj wrócić, ale nagle okazuje się, że zrobi albo coś takiego i spadnie po to low, albo de facto nigdy nie powróci wyżej i poleci od razu po to low, bo trafiło do jakiegoś fair value gapa w ramach tego range'a. I to bardzo ważne, że trzeba rozumieć konkretną narrację. I wiem, że tu marzę jak kura pazurem, więc sorry za to, natomiast przedstawię wam to po prostu już od razu na wykresie, jak to wygląda bezpośrednio na wykresie. Mamy sytuację, w której, tak jak widzimy tutaj na Nasdaqu, rynek utworzył konkretną strukturę. Co to znaczy? Zacznijmy sobie, weźmy sobie tego nawet replay mode'a, przejdźmy sobie, nie wiem, dosłownie nawet zróbmy inaczej, zwi-, zwińmy cały ten wykres i jeśli ktoś mi wierzy albo nie, mam to w dupie, po prostu klikniemy w losowym gdzieś tam miejscu na wykresie, żeby nam się to wszystko po prostu załadowało, żebym pokazał wam, jak generalnie to czytać. Nie wiem, nie, kompletnie nie wiem, gdzie się na tym wykresie teraz znajduję. Tu, tak jak mówię, no, czy ktoś mi w to wierzy, czy nie, kompletnie to nie jest mój interes. Sami sobie to sprawdźcie na wykresach. Ja nie mam, no tak jak mówię, żadnego interesu w tym, że wam to pokazuję, poza tym, że buduję sobie swój kanał na YouTubie. No ale to chyba każdy się potrafi domyślić. I jesteśmy w stanie teraz zauważyć całą strukturę rynku, która tu ma miejsce i tu jest właśnie idealny przypadek, co zresztą w losowym miejscu, który pokazuje dokładnie to, co przed chwilą mówiłem. Czyli co zrobiła cena, jeśli czytamy cały kontekst? Cena w tym momencie utworzyła nowe high w tym miejscu, wezmę sobie na czerwono.
Utworzyła nowe high w tym miejscu i utworzyła nowe low. Czyli to jest konkretny range, który w tym momencie na tym timeframe'ie, bo to wszystko ogranicza się do konkretnego timeframe'a, w którym jesteśmy, czyli na M piętnaście, na Nasdaqu, żebyście sobie mogli sprawdzić to u siebie na wykresie, to jest poniedziałek, jakiś dziewiętnasty luty, dwudziesta pierwsza, nieistotna jest tutaj nawet dla nas na razie godzina. Więc mamy konkretny range. I teraz zwróćcie uwagę na to, co się dzieje. W ramach tego range'a, zaznaczmy sobie to wszystko, co się tu dzieje. Wszystko to, co się dzieje wewnątrz, to jest tak naprawdę wypełnianie tego range'a. My tu nigdy nie mieliśmy liquidity sweepa konkretnej struktury. I to bardzo ważne, dlatego że ta struktura cały czas jest zachowana. I teraz wszystko to, co wydarza się tutaj, cały ten liquidity sweep, który ok, tutaj w jakiś fajny sposób mógłby ktoś powiedzieć, że mu odda, to zwróćcie uwagę, mamy retracement, który całkowicie się przerypał przez ostatnie low. I ktoś tutaj mógłby zaznaczyć sobie na przykład, nie wiem, tego fair value gapa, który tu ma miejsce, tego fair value gapa, który tu ma miejsce i antycypować wzrostu z tego miejsca. Natomiast co z tego, jeśli my w tym momencie nie mieliśmy prawdziwego liquidity sweepa w kontekście struktury rynku i nawet i możemy sobie targetować co chcemy, a rynek cały czas wyceniał tak naprawdę tą strukturę, która miała tu miejsce. I to, co was uczyłem kiedyś i pokazywałem wam w kontekście Premium and Discount. Weźmy sobie jakiekolwiek narzędzie do Premium and Discount, do tego, co się tu wydarza. Zwróćcie uwagę, że mamy konkretny range, cena wróciła do premium, nigdy nie zebrała low, czyli nie utworzyła tak naprawdę nowego low, nie utworzyła sweepa external liquidity, czyli tego, co się znajduje tutaj, tylko zrobiła retracement i dla, według niektórych modeli dała potencjalnie wejście na shorta. I wiadomo, że to łatwo wszystko pokazywać w momencie, kiedy to już się wydarzyło i ktoś mi i tak powie, no, no fajnie, fajnie, ale to wszystko tak wygląda w momencie, kiedy się to wydarza. Dobrze, czytajmy strukturę w takim razie dalej i to, co się wydarza dalej na rynku. Mamy to low, tak? I mamy teraz to high. To high utworzyło, nawet zacznijmy sobie od początku. Mamy tą strukturę, która ma tutaj, która jest tutaj. Widzimy, że wszystko to, co się dzieje wewnątrz, to jest po prostu internal liquidity. I my w tym momencie widzimy, że dopiero ten high zebrał to low. Więc w tym momencie zaznaczamy sobie to high zebrało to low, czyli przesunęło tą strukturę. I zachęcam Was do takiego ćwiczenia, w którym po prostu przechodzicie sobie właśnie w ten sposób i sprawdzacie, że to, co się teraz tu wydarza, to jest nic innego jak po prostu wewnętrzny internal liquidity i nic więcej. To jest po prostu wewnętrzna płynność. Tu nie została zebrana żadna inna płynność, tu nie ma liquidity sweepa. Liquidity sweep byłby w momencie, kiedy mówimy o tym, że na tym konkretnym interwale czasowym zauważylibyśmy coś takiego, czyli ostatnie low zostaje zebrane i wtedy to high jest zaatakowane. To jest market structure shift.
I przejdźmy sobie dalej w tym, w tym momencie. Popatrzmy na to, co się dzieje, czytając po prostu rynek. Zwróćcie uwagę, znowu ktoś by mógł się złapać na podbicie. Znowu ktoś by mógł popatrzeć i o, o, liquidity sweep, market structure shift. Dupa. Nie ma tu żadnego liquidity sweepa w ramach tego timeframe'u na bazie konceptów i tego, jak ja to rozumiem. Przejdźmy sobie, moi drodzy, dalej, więc zakładamy dalej. Mamy kolejny high i kolejny low. Zwróćmy uwagę na to, co się dzieje dalej. Cena stworzyła kolejnego high'a i stworzyła kolejnego lowa w tym momencie, bo mamy teraz trafienie do tego fair value gapa, więc mamy konkretnego high'a i teraz zwróćcie uwagę, co się stało. Range się zmniejszył. Mamy godzinę piątą trzydzieści. Range się zaczyna zmniejszać, oczywiście New York Time. I popatrzcie, jak łatwiej teraz w ogóle wyłapać tego prawdziwego market structure shifta. Czyli mamy w tym momencie sytuację, w której mamy sweepa, mamy high'a i mamy lowa i na co teraz czekamy? Czekamy po prostu na nic innego jak na market structure shifta, czyli chcemy, żeby cena wywaliła tą stronę. No i oczywiście sprawdźmy, czy tak się stało, czy cena stwierdziła, że siemanko, lecimy w drugą stronę. Ok, mamy analogiczną sytuację, więc mamy moment wejścia. Tutaj, czy będziemy wchodzić na bazie retracementu, czy pakujemy się od razu, to nie jest już tematyka tego materiału, oczywiście nic tu nie jest żadną poradą inwestycyjną i tak dalej, i tak dalej. Sami sobie to sprawdzajcie na wykresie, macie tonę materiałów U I C T za darmo. Natomiast teraz w tym momencie mówimy o tym, że mamy liquidity sweepa, mamy w tym momencie market structure shift, możemy sobie w losowym miejscu dać tutaj sella i zobaczyć, co się stanie. Opposite liquidity w tym momencie dla nas. Tutaj czy opposite liquidity będzie to, czy to, no to już tak naprawdę zależy, co będziemy sobie szukać, nie wiem, na piątce, interwały i tak dalej. Na razie dajmy sobie cokolwiek, jakieś przynajmniej tam jeden do jednego, załóżmy sobie tego fair value gapa tutaj. I sprawdźmy, w jaki sposób rynek to wyceni. Losowe miejsce, naprawdę, czy mi wierzycie, czy nie, to, to kompletnie, no, no idźcie i sami sobie to sprawdźcie. Sami sobie sprawdźcie, kiedy wydarza się prawdziwy market structure shift, śledząc po prostu strukturę taką, jaka jest. Moi drodzy, to tyle w tym materiale. Wywaliło mi w ogóle kamerkę, nie wiem dlaczego. <laughs> Szkoda. No ale poczekajcie, już postaram się wrzucić. No, moi drodzy, problemy technicznej natury. Aha, po prostu wyłączył mi się telefon, rozładował mi się telefon. Trudno, moi drodzy, no niestety, pożegnam was tutaj kamerką e, widoczną w ten sposób. Trzymajcie się, moi drodzy, pośle-, śledźcie to sobie na wykresie, sprawdźcie sobie, jak to wygląda, bądźcie bezpieczni, yo!